11. miejsce na półmetku turnieju czterech skoczni. Dobra pozycja wyjściowa do ataku na coś więcej, czy na razie satysfakcjonujące miejsce?
Nie no, na pewno wiem, że szansa jest na tę dziesiątkę. Dalej to jest w zasięgu i o to będę walczył.
Powiedziałeś w Garmisch, że skocznia w Innsbrucku latem, a skocznia w Innsbrucku zimą to dwie różne skocznie. Spróbujmy to rozwinąć. Dlaczego tak trudno skacze się tu zimą?
No właśnie nie mam pojęcia, skąd się bierze ta różnica, ale no jakoś tak jest, że tym latem bardzo mi sprzyja i fajnie mi się tu skacze, a zimą jednak co tu przyjeżdżałem, to miałem problemy. Ale mam nadzieję, że w tym roku będzie inaczej, że mnie zaskoczy mile i spodoba mi się tak samo jak latem.
Z drugiej strony masz też dobrą historię z Innsbrucka, bo właściwie co konkurs to jest bez problemu kwalifikacja nawet w tych słabszych sezonach i punktów też trochę było.
Tak, a to nawet nie wiedziałem. Nie grzebałem tak ten, ale no to dobrze w duszy.
No dobra, to jaka jest specyfika tego obiektu? Dlaczego on jest trudny? Na czym polega trudność skakania? Tylko nie mów, że na trudnym wietrze, bo to wszyscy wiemy.
Nie no, wiatr też tu lubi w zimę odegrać swoją rolę, ale nie no, jakby sama skocznia w sobie to nie jest nic specjalnego. Bym powiedział taka, nie wiem, jak Zakopane czy coś w tym stylu. Dość wysoka parabola lotu, ale no coś w niej po prostu takiego jest, że jednak jak przychodzi zima, to zazwyczaj trochę mi się tu gorzej skakało, ale tak jak mówię, w tym roku jestem na innym poziomie, jestem innym zawodnikiem i wierzę, że od pierwszego skoku jakoś się odnajdę na tym obiekcie i będę prezentował się z dobrej strony.
Półmetek turnieju czterech skoczni. Na razie wynikowo rozumiem, że mocno nie po twojej myśli.
No tak, mocno nie po mojej myśli, już nie było po mojej myśli w Oberstdorfie, ale widać, że potrafię, że się da i podejść bardziej po prostu na luzie do tego. Może faktycznie jak mi tam w Oberstdorfie nie poszło tak jak chciałem, to może w tym Garmisch faktycznie chciałem coś nadrobić, żeby jeszcze coś z tego turnieju wyciągnąć, a teraz zostały dwa fajne konkursy, dwa konkursy na skoczniach, które lubię i jestem, że tak powiem, z niecierpliwością czekam na te skoki. Szczerze powiedziawszy, to już myślałem sobie, że chciałbym dzisiaj skoczyć. No.
No ale dzisiaj był dzień wolny, jak spędzony?
Na relaksie. Na relaksie. Z żoną porozmawiałem, coś sobie pograłem i regeneracja w saunie.
Rozumiem, to najważniejsze. No to teraz Innsbruck, Bergisel. Wszyscy wiemy, że tam wieje. A co wy jako zawodnicy wiecie więcej o tym obiekcie, to znaczy jak się do niego dobrze przygotować?
Tak jak myślę o tym obiekcie, to na pewno wiem, że muszę tutaj kontrolować wysokość pozycji, bo zazwyczaj ta pozycja u mnie tutaj w Innsbrucku z automatu jest niższa, I po pierwszym skoku pojadę po prostu na swoje czucie, w drugim skoku zweryfikujemy, czy ta pozycja jest dobra, czy musimy nanieść małe poprawki, ale wiem, czy w lecie, czy w zimę, zawsze było tak, że ona z automatu wychodziła mi niżej.
Paweł tutaj mówił, że jemu się zawsze tutaj latem lepiej skacze niż zimą. Latem często tu jesteście, bo pewnie co sezon jakiś obóz w Innsbrucku. Też masz tak samo, że latem jest trochę łatwiej?
Ja wolę w zimę. <laughs>
Czyli na odwrót, no to dobrze, jesteśmy tutaj zimą, to najważniejsze.
Tak, dokładnie. No, w lecie nie ma tam zawodów, no to trzeba lubić zimą skakać, nie? <laughs>
<laughs> Rozumiem, no dobrze, to baw się dobrze w takim razie w piątek, sobotę. W sobotę ma być w ogóle komplet ludzi. Trochę już lat w Pucharze Świata skaczesz i pewnie nie pamiętasz, że był full w Innsbrucku.
No, na razie mamy full w Oberstdorfie, full w Garmisch, żeby na pewno będzie full w Innsbrucku, no zobaczymy jak w Bischofshofen.
No, Austriacy idą tak, że tam biletów na pewno nie zostanie żaden do finałowego konkursu.
No, dokładnie też tak myślę, a i kilka lat na to czekają.
Dziękuję.
Dzięki.